Aktualnie w Fortnite na trybie Reload znajduje się aż 7 rzadkości broni. Pospolita, niepospolita, rzadka, epicka, legendarna, mityczna i egzotyczna. A ja dzisiaj spróbuję znaleźć je wszystkie. Czy mi się udało? Musicie to zobaczyć. Ale jeszcze zanim to zostawcie lajka i subskrypcję, wbijamy 1000 subów. Ja już wam nie przeszkadzam. Lecimy! Dobra, polecimy sobie na ten domek. Już widzę zieloną broń. Już mamy z głowy zielony, ale wiadomo, że problemu nie będzie z zielonymi czy tam szarymi. Będzie problem z mityczną i egzotyczną raczej. No znowu zielone? Bez przesady. Kolejna zielona broń. Dobra, wolę grać, nie wiem jak wy, ja wolę grać kałachem niż skarem. Jest celniejszy i więcej zadaje. No jakoś mi się fajnie gra. Dobra, mamy niebieską broń, ja ją biorę, wyrzucam, nie lubię grać PM-ami. Ej, dobra, jest tam typ. Wszystko trafiłem, nie wiem czemu nie mam dźwięku z gry. Leży. Nie wiem czemu, ale nie słyszę strzałów, ale dobra. Czy miał coś nowego? Nic nie miał. Dobra, bierzemy sobie potki. Sprawdzimy, czy nam Sigma coś da. Pierwsza skrzynka, druga skrzynka, nic. Dobra, zagram tym spazem, żeby sobie go ulepszać. No i na razie <laughs> mam same zielone bronie, nie było ani szarej, ani epickiej. I dobra, mamy szarą broń. Biorę, dobra, jest zaliczona, wyrzucam. Fajnie, jakby jakaś ulepszona skrzynka by siadła. Ej, dobra, niebieska. Jest niebieska. Dobra, mamy niebieską broń, ja ją biorę, wyrzucam, nie lubię grać PM-ami. Wyrzucam ją, żeby mieć spaza do upgrade'owania. No i co, teraz najcięższe, chociaż znaczy jeszcze epicka, legendarna jeszcze jest do zdobycia, ale mityczna, egzotyczne, bo będę musiał się namęczyć, żeby je zdobyć. Dobra, mamy sobie grapplera. Ale od tyłu ja się wziąłem. Dobra, leży. Czy miał coś? Ej, widzę coś legendarnego, muszę tam się dostać, nie? Dobra, mamy. I uciekam. <laughs> Dobra, mamy legendarną zaliczoną. Ty. Nie widziałem tego gościa wcześniej. Dobra, ewoluujemy sobie spaza. Czyli co, epicka mi została i mityczna, egzotyczna. Poszczęściło mi się trochę z tym legendarnym, ale jak ja nie trafiłem gościa? Leży. Czy miał coś? Nie miał nic ciekawego. Dobra, to było dziwne. Ej, dobra, będziemy mieli fioletowego spaza, tylko muszę przeżyć. Będzie? Dobra, jest. Nice. Tam jest ten gościu, fajnie jakby miał coś, jakiegoś mityka albo egzotyka.
Dobra, dostał. Myślę, że nie dostanie taki dziwny pik. Co, będziemy się tak droczyć? Ej, dobra, podmienimy ścianę. Ale zagrałem dziwnie. Trochę się przemieszczę. Dobra, tam mamy już prawie wszystkie. Ja tu wbijam. Dobra, nic nie mówiłem. No dobra, to jest... Myślałem, że to jest jakiś nowy lód, a to ten, co zabiłem gościa. Dobra, ja idę do strefy, nie będę się tu bił. Żartowałem. Co jest? Myślałem, że tam pójdzie, nie? Nice. Miał coś? Nie miał. Tak naprawdę teraz chyba najbardziej opłaca mi się jakieś zrzuty otwierać. Chyba że dostanę też Death Chesta, tego chesta, co tam masz same egzotyczne bronie. Nie wiem, czy to dalej jest. Ale pamiętam, że takie coś było. Ale gównianą akcję teraz zrobiłem. Dobra. Nic tu nie ma. Dobra, gdzieś jakiś zrzut. Tam na końcu są wszystkie. Lecimy, lecimy po zrzuty. Mam nadzieję, że w zrzutach mi się poszczęści. I pyk. To jest w ogóle pełno ludzi. 6-7. Tam snajpi. Są snajperki w tej grze w ogóle. Wypiłem sobie potkę. Dobra, są jakieś nowe zrzuty tam na samym końcu jest jakiś. No to co, lecimy po niego. Nikt jeszcze niego nie zabrał. Zobaczymy, w ile gier uda mi się wykonać ten challenge. Bo generalnie egzotyczne, mityczne bronie nie są takie częste. Ale dobra. Sztucer jest. Ale dobra, nie biorę sztucera. Dobra, to wytnij. Dobra, teraz będę polował na zrzuty, no bo co mam robić? Chociaż wiem, że ze skrzynek zwykłych też lecą takie rzeczy, ale może ze zrzutów jest większa szansa, czy to jest coś ciekawego jest. Fiza sobie wymienimy i to tyle, gdzie jest kolejny tam blisko. I dobra, te zrzuty strasznie nie oddają, tak szczerze. Nie ma, nawet legendarnej broni z trzech zrzutów nie zdobyłem, więc nie wiem, co się dzieje. Muszę chyba podjeżdżać typów. Masz coś dla mnie, koleżko? Nic. Nic. Czekaj, coś legendarnego. Dramkan legendarny, kurde, myślałem, że to jest mityczny już ten taki midasowy, ale niestety. Złotego spaza będę miał, ale złotą broń już miałem.
Myślę, że tam jest. To co się dzieje? Nie najlepsza akcja w moim wykonaniu. Uciekam stąd. Jakiś zrzut nowy nie ma. Dobra, dostałem w powietrzu ze sztucra chyba. Dobra, to jest jakiś bocik. Nie będę strzelał nawet do niego. Kupimy sobie potki. Leczymy się. Idę po RPG do tego i idę tą wieżę zbombardować. Dobra, poleciało tam. Dobra, jest skolapsowane. Dostał. A ja też dostałem. Co jest, on spadł? I dobra, no wszyscy na trzeciego biją tutaj, no. Udało mi się wybić do końca. Ej, dobra, czemu wszyscy we mnie strzelają? O co chodzi? To jest jakiś cwaniak. Dobra, no jeszcze dostałem snajperki, no on ma zero, ale no. Zakochał się typ ewidentnie, no. Tam jest jeszcze ten ziomek. Otoczony jestem. Chyba mnie żyje, wiecie widzowie? Dobra, nic nie mówiłem. I jest mityczny! Nice! Ale się ci... I egzotyczny! Koniec challenge'u! Co jest grane? Nie spodziewałem się tego w tym odcinku. Myślałem, że zajmie mi to z parę godzin, tak szczerze. <laughs> Ale gościu miał wszystko. Dobra, lecimy. I co się stało? Gościu normalnie mityka, egzotyka mi tutaj przyniósł. Trochę ominąłem tych rzeczy. Emocje mnie wzięły, nie wziąłem żadnych potek, ale... Dobra. <laughs> Teraz trzeba tylko wygrać tą gierkę, żeby to wszystko ładnie zakończyć. Ej, czemu nie ma w ogóle dźwięku z broni, jak strzelam? Dziwne, ale dobra. Gdzie są ci ludzie? Jeden tam uciekł, drugi tu gdzieś blisko jest. Już leci.
W ogóle co robi ta pompa? To jest ta, co zamraża, czy... Była chyba taka, co zamrażała. Nie wiem, czy to jest ta. Ale dostałem. Kurczę. No co ty robisz? Ty idź do strefy, bo... No jestem dead. No od strefy zginąłem. Ja pierdzielę. Ale dobra, challenge zaliczony. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Wyszedł krótki, myślałem, że wyjdzie dłuższy, no ale cóż no. Gierka mi się po prostu poszczęściła. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, wbijamy 1000 subów jak najszybciej. Także co? Siema!